Kochani, to jest Baszkona, która chce nagrywać TikToki, a my mówimy, że nie mamy siły.
Mhm.
Jakby jest dwudziesta czwarta.
Jeden wielki pi po prostu, bo my nie umiemy nie przeklinać. I co mi atencję zabierasz? Wiesz co, po prostu jestem tu trzecią i to widać.
Ja myślę, że ja, bo ja mieszkam w Kyryky, a one mieszkają w Pysylis.
I mi k***a kebab nie odzwania. Ja chciałam zjeść kebaba.
To sobie dłubię długopisem.
Dzwonię dziesięć razy, nie ma, nieodebrane połączenia w ogóle. Wchodzę na pyszne kropka p l, nie istnieje. A pisze, że, a pisze, że jest otwarty. Ej, nie, pisze, że wszystko jest zamknięte.
On teraz by syreną.
Mm.
Już tak gadały.
Jechałam busem i miałam tylko złotówkę w portfelu. I nie mogłam kupić biletu. I pan miły, jak się do niego uśmiechnęłam, sprzedał mi bilet dla niepełnosprawnych. <laughs>
Idealna po prostu.
Ej, wiecie, że ostatnio tutaj byłyśmy nagrywać TikToki o dziewiątej, dwudziestej pierwszej trzydzieści, nie, dwadzieścia cztery.
dwadzieścia cztery, chyba.
Skończyłyśmy nagrywać TikToki, poszliśmy dwadzieścia, dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć, wszystko zgasło.
Skończyłyśmy?
Oni oglądali z nas z kamer i stwierdzili, dobra, damy kurwa te TikToki dokończyć.
Serio? Już to byli sto lat. Serio? I już kurwa poszli, chuj.
Skończyłyśmy, przysięgam, weszłyśmy sekundę, plum, co przemyśl, nie żyje.
Dwie sekundy później. That was weird.
Kończymy.
Ogólnie witamy serdecznie Oliwię na pierwszym vlogu.
W końcu.
Baby girl.
U, patrzcie, mamy dzisiaj statyw, będzie profesjonalnie. Będzie nudno.
Recenzja pizzy.
Mm, pyszna.
dziesięć na dziesięć.
Ile?
dziesięć na dziesięć.
sto tysięcy na milion. O, o matko, to nie wiem.
Y, mi moja też smakuje. Ja mam najlepszą po prostu pizzę.
To jest sto tysięcy na trzy tysiące.
Tak, najlepsza.
<laughs> Yeah. Reklama Coca-Coli. Aj, nie dla ciebie.
Nie
Hi guys, dzisiaj idziemy do Sary na usta i na nie wiadomo co, bo to będzie loteria. Przecież już pogadam jeszcze o tym z Sarą, ale coś chyba broda mi zeszła. Jak już nie wiesz, co masz robić. Coś chyba mi trochę broda zeszła, wiesz? Nie wiem.
Szkoda, że Sara cycek nie robi. Musisz jej po prostu doradzić, Sarusia.
Daj mi
Ja ci mogę po prostu delikatnie samą kość tutaj zaznaczyć, żebyś miała bardziej zaznaczoną żuchwę.
Mhm. Mhm.
A tutaj po prostu ci to dorównam. A jak zostanie, to ci pociągnę brodę, bo brodę też masz ładną. Nie trzeba...
No właśnie ona nie jest...
Ja bym bardziej tutaj poszła właśnie w te dziurki, które tutaj masz, te ubytki.
Tak, bo ona mi już zeszła trochę.
I delikatnie właśnie żuchwę, nie?
Mhm.
Drugi podgląd był robiony, widać tutaj, kochani.
Oj tak, dodatkowy kwas.
<laughs> Okej.
Patrzcie, jakie piękne. O Boże. Leży posąg.
Uwaga, Patrycja robi mózg wreszcie.
Jej, zaraz będzie wycinanko. A, czekajcie.
Plump. Nie.
I będzie tego mózg, kwasik. Mm?
No, bu.
Zamykamy.
Kochani, tam Patrycja jest operowana, a ja już...
Operacja.
After, nie, before.
Ona jest delikatnie zarysowana, a nie jest mocno, ale jest ładnie. Od razu.
Jestem taka zadowolona już, a to jeszcze nie koniec. Hi guys, patrzcie na moją twarz. Wyglądam jak Ariana?
Jezu, kto Patrycja?
Tak.
Wow!
Ja będę tu wracać na pewno na żuchwę, ogólnie na wolumetrię dolnej części twarzy na sto procent wrócę do Sary Grondeckiej.
No i na usta, najlepsze na świecie.
Tak.
Kochani, jestem w Warszawie!
Yeah, we did it!
Szukamy w ogóle autobusu od godziny, bo oczywiście nie wiemy, gdzie iść.
Witajcie w moim pokoju w hotelu. Um, tutaj mamy tak, łóżko oczywiście na cztery osoby, ale jak widzicie, w tym pokoju nie znajduje się tyle.
Nie.
Jest więcej o jedną.
A nie, to w twoim chyba.
Tutaj znajduje się pierwsze łóżko.
Łoż.
Przepraszam, goście.
Pierdolę, dajcie mi iść do kibla, bo już tam zasrali, śmierdzi jak nie wiem, po prostu tragedia.
No właśnie, tak jest w innych pokojach. U nas w premium tak nie ma.
A Paszkona nie jest z tobą w pokoju?
W tym.
W tym, to jest mój.
Od teraz.
Od teraz.
Ja mam pierwsze łóżko, drugie. Nie powiedzielibyście, że to jest y, obraz.
Lewandowskiego.
Jest łóżko, nie mamy nawet.
Suszarkę na pranie.
Tak. Tam mamy latarki, latarki. Mm.
Tak.
Ko kontakt. Tutaj mamy Samsunga, prawdziwy, oryginalny Panasonic, Samsung. Każda firma tutaj się znajdzie.
Kochani, kupiłyśmy z Baszkoną sushi w Biedronce i to jest najgorsze, co nas w życiu spotkało. Sushi w Lidlu jest zajebiste. Ale to jest jakiś żart. Po pierwsze, nie było w ogóle sosu sojowego w zestawie, a po drugie, nie... A, ość znalazłyśmy. Widzicie to? Matko boska.
Cancel. Boże, to śmierdzi tak obrzydliwie, że ja nie wiem, ja tego nawet nie chcę chyba próbować.
Ładnie pachnie.
Co ty pierdolisz? Inna.
Jezu, mogę to zjeść.
Po prostu jest obrzydliwy zapach. Piękny. Próbowanko po prostu jednego makaronu.
No popatrz się.
Zero smaku. Serio.
Może wymieszaj.
Nic nie czuć.
Dobra, Baszkona, to ty zrób test.
Mmm.
Dobre?
Dobre.
Rozumiecie, że ja poprosiłam Patrycję, żeby mi nagrała, jak ja testuję makaron i ona nie włączyła nagrywania, a robiła zbliżenia i w ogóle mega. Ogółem to naprawdę jest bez smaku, więc tego ładnie, zapach spoko, ten, dobra.
Podaję dalej. No tutaj jest ta linia.
Może to miała być zupa, maka- zupa ze szpinakiem.
Mm, mm. To jest najlepszy, najlepszy wynalazek, jaki z tobą już testowałam, bo wszystkie do tej pory były obrzydliwe. To jest bardzo spoko.
Ariana po roku w domu starców.
O mamale! Joy pale!
Outfit Patrycji na Sylwestra.
Skarpeteczki.
O, ale tutaj klap firmowy.
Mówiłam.
Champion. Pani poznany Bożkony.
Pierwszy i ostatni rzut.
Zapomniałyśmy kręcić wszystko jak zwykle, ale jesteśmy na kręglach.
Wygrywasz!
Ja? Właśnie i ten fan powiedział, że ja was roz... w kręgle, la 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 la, przegrywa totalnie.
Cheers, kochani.
Ona ma zakaz grania, ale ona musi wykorzystać sytuację. Wow!
No, prawie najlepiej, ale nie jest to ważne, ważne, że łamiemy zasady.
Jest to jeszcze team Przekosa czy team Sabina?
Team Sabina, event.
Team Sabina. Kosa!
Jesteś... Wow, pierwsza fanka!
Team Kosa!
Wow, dobra.
O nie, ja Ty, sześćdziesiąt.
Zaraz zobaczymy. Sześćdziesiąt ją wezwała!
Ja wygram, ja wygram. Ale wyrównana
Ej, patrz,
Chłop przegrał dzisiaj w każdą grę.
Sabina wygrała całe nic.
Oceniamy Warszawę na dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć. Trzysta na dziesięć.
Milion na trzy tysiące milionów.